Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej świetnej partii z klubowego Pucharu Europy Online. Niestety znowu porażka Polaka, ale to widowisko, które zobaczymy za chwilę, było nieziemskie. Białymi grał w tej partii Władimir Fiedosiejew z drużyny Miedny Wsadnik, a czarnymi Jan Krzysztof Duda, najlepszy polski szachista. Ta partia miała miejsce w piątej rundzie finałowego turnieju. Okazało się, że gdyby Janek zremisował, nie mówiąc już o wygranej w tym pojedynku, no to wtedy w końcowym rozrachunku dałoby to medal drużynie z Polski kosztem właśnie drużyny rosyjskiej. Przez większą część tego pojedynku wydawało się, że to Polak zwycięży. Janek rozgrywał niesamowitą partię, grał z polotem, ambitnie, święcił materiał, wygrał nawet hetmana, a mimo to nie udało mu się zakończyć tego pojedynku triumfem. Zobaczmy, jak to się stało. Od pierwszych posunięć partia była bardzo ostra. E cztery ruszył Fiedosiejew, odpowiedział mu C pięć Jan Krzysztof Duda, obrona sycylijska i bardzo szybko powstał ulubiony wariant Jana Krzysztofa Dudy, czyli wariant Najdorfa. Dopiero po ruchu A sześć mówimy o wariancie Najdorfa. Oczywiście bardzo popularny wśród czołówki światowej. Wielu jest ekspertów w czołówce światowej, takich jak chociażby Maksim Wasiela-Graf, Anish Giri czy Radosław Wojtaszek. W tym razem A sześć zagrał Jan Krzysztof Duda. Rosjanin odpowiedział ruchem hetman D trzy, taki dziwaczny wyskok hetmanem wbrew zasadom, które przez lata opowiadano juniorom, ale teraz we współczesnym świecie wszystkie zasady można łamać. Zawodnicy z czołówki próbują wszelkich metod, żeby zaskoczyć przeciwników i hetman D trzy jest właśnie jednym z takich posunięć. Nastąpiło skoczek D siedem, A cztery po to, żeby walczyć z ruchem B pięć niekiedy. Skoczek C pięć, hetman E trzy, E pięć, bardzo szybko walczy o centrum Jan Krzysztof Duda i tutaj bardzo ciekawe odejście, skoczek B trzy. Z jednej strony doprowadziło to do zdublowania pionów białego, ale zarazem białe biorą pod kontrolę pole C cztery. Na tym polu może stanąć goniec, który z kolei fajnie będzie wtedy naciskał na pole F siedem, na punkt D pięć i taki był plan Rosjanina. Duda nie pozwolił na to, nie pozwolił na zajęcie pola C cztery gońcem, a na pewno nie od razu. Mógł zagrać goniec E sześć, strasząc ewentualną wymianą, na co pewnie i tak nastąpiłoby goniec C cztery. Jednym z przykładowych wariantów, które mogłyby powstać, mogło być coś takiego, gdzie czarne miałyby pionka więcej, ale ich goniec strzelałby w pionka, pole D pięć byłoby w posiadaniu białych, białe mogłyby zagrać wieża D jeden, potem spróbować wymienić gońca za skoczka I taka pozycja mogłaby być dla białych przyjemniejsza. Dlatego Jan Krzysztof Duda od razu pokazał, że w tej partii walczy o cały punkt. Oddał pionka po to, żeby wyprowadzić swojego gońca za chwilkę na pole D sześć, żeby znaleźć nowe pole F pięć dla swojego drugiego gońca. Bardzo ciekawe podejście i partia się bardzo szybko robi niesamowicie ostra, a każde posunięcie jest niemalże kluczowe. E bije D pięć, skoczek G cztery, atakując hetmana na polu E trzy. Teraz hetman gdzieś musi uciec. Chyba najlepiej było odejść na G trzy. Nie zagrał tak Fiedosiejew, ale tutaj tego ruchu się od razu trochę boimy, jak siedzimy przy szachownicy. Widzimy, skoczek atakuje na pole F dwa. Po ataku gońca i skoczka na pole F dwa od razu hetman znajduje się w zagrożeniu. Być może po skoczku E cztery, żeby obronić pionka, nie ma potrzeby bać się szacha. Być może ta pozycja jest dla białych dobra. Krótka analiza po-, pozwoliła mi ustalić, że w tej pozycji, choć wygląda to bardzo chaotycznie, białe chyba stoją lepiej, z uwagi na to, że za chwilę będą mogły zaatakować skoczka pionkiem i potem różne pionki na E pięć i G siedem wisiałyby. To byłoby całkiem niezłe dla białych, ale Fiedosiejew, przypomnijmy, to były partie grane tempem piętnaście minut plus pięć sekund za posunięcie, nie było tu dużo czasu do namysłu. Zagrał hetman F trzy i nie jest to taki dobry ruch, bo po ruchu F pięć, który zagrał Jan Krzysztof Duda, widzimy, że zaraz pionek z E pięć będzie się mógł przesunąć na E cztery, atakując hetmana, zyskując czas, zyskując kolejne tempa. Tutaj Fiedosiejew miał kilka ciekawych opcji, można było na przykład zrobić kontrofiarę piona po to, żeby wywalczyć od razu przestrzeń dla swojego białopolowego gońca i to mogłoby doprowadzić do bardzo ciekawej pozycji, ale zagrał H trzy i też pomyślał o kontrofierze, ale w zupełnie innych okolicznościach. H trzy, Janek oczywiście uciekł skoczkiem, nie mógł tego skoczka zostawić pod biciem i tu Fiedosiejew walczy z pionkiem F pięć, który przygotowywał ruch E cztery i gra niesamowite posunięcie G cztery, takie posunięcie, którego wielu graczy w ogóle by nie brało pod uwagę, a Fiedosiejew się na to zdecydował. I teraz po F G cztery znowuż nie bije na G cztery, bo wówczas te białe figury, zwłaszcza król na E jeden, stałyby dość dziwnie. Goniec z G cztery by z jednej strony atakował na króla, a jakby stanął goniec na B cztery, to oba czarne gońce wiązałyby pozycję białych bardzo skutecznie. Dlatego hetman G trzy zagrał tutaj Fiedosiejew, nie zbił tego pionka, nie wprowadził gońca do gry, tylko zagrał hetman G trzy z atakiem na piona. Jan Krzysztof Duda tutaj długo nie myślał, pionka obronił.
Goniec G pięć, patrzcie, o każdy ruch z białych i z czarnych e, strony jest bardzo agresywny, e, albo jest to rozwój figur, albo atak na figurę przeciwnika. Tu nie ma czasu na e, podsypianie, tutaj jest walka na noże. E cztery, kolejny ruch z atakiem, tym razem atakujemy hetmana, hetman ucieka i znowuż w pozycji, w której większość graczy e, zagrałaby coś spokojniejszego może, bardzo ciekawym, chociaż nie do końca, umówmy się, spokojnym ruchem było zrobienie krótkiej roszady, ale wtedy trzeba było widzieć, że po H G cztery, goniec G cztery, goniec F sześć, hetman F sześć, nic się nie dzieje, bo mimo tego, że białe mogą zbić gońca lub pionka, po obu tych ruchach czarne stoją świetnie. Bicie pionka w ogóle jest bardzo słabe. Król odchodzi spokojnie na F siedem, grozi albo zagranie wieżą na, F, na H osiem, albo wtargnięcie hetmanem lub przesunięcie nawet pionka na E trzy. Tu pozycja białych jest przegrana, natomiast po ruchu hetman G cztery okazuje się, że czarny król jest bezpieczny, a biały król po ataku hetmanem czarnych staje się bardzo, bardzo niepewnie stojącą figurą. Widzimy, że hetman z B dwa atakuje wieżę, skoczka i pionka i tutaj białe nie mają ratunku, tutaj białe by przegrywały. Oczywiście po krótkiej roszadzie, gdyby Janek się na to zdecydował, białe nie musiałyby wcale na to iść, ale to była całkiem ciekawa opcja. Mimo tego nie można krytykować Janka za ruch, który zagrał, bo zagrał ciekawie, zagrał bardzo ostro, zagrał G trzy, znowu oddając pionka, znowu szukając e, jakichś słabości w obozie przeciwnika, kreując je. Ten pionek pełni tutaj rolę takiego tarana, chce pionka z F dwa wyeliminować po to, żeby jeszcze bardziej osłabić białego króla. Nastąpiło bicie na G trzy, tego pionka zlekceważyć raczej nie można było, a na pewno nikt przy zdrowych zmysłach, przy szachownicy, przy skróconym czasie do namysłu nie chce takich rzeczy robić, bo po skoczku E cztery G F dwa trzeba byłoby bić królem na F dwa i choć komputer twierdzi, że jest to dla białych dobre, no to tutaj kluczowe jest to, że na szacha nie wygrywamy wcale gońca, bo hetman bije z szachem, więc nie możemy teraz zbić hetmanem i dlatego białe stoją dobrze. Ale to, tak jak mówię, z komputerem łatwo wygląda, przy szachownicy, nawet tej internetowej, bardzo ciężko takie decyzje podejmować. F G trzy zbił Władimir Fiedosiejew i Jan Krzysztof Duda roszada wprowadza kolejną figurę do gry, tym razem wieżę, zabezpiecza jednocześnie króla i tutaj białe są już w wielkich tarapatach, choć obiektywnie, obiektywnie pozycja jest jeszcze do utrzymania, ale już się gra to bardzo ciężko. Goniec C cztery konsoliduje swoją pozycję, Fiedosiejew broni pionków, szykuje ewentualnego szacha w przypadku, gdyby goniec z D sześć gdzieś się ruszył. Bardzo naturalny i silny ruch, a Janek już tutaj chyba widział to, co się wydarzy za kilka posunięć. On tu miał inne opcje. Bardzo kuszące było na przykład hetman G trzy z atakiem na pionka.
I myślę, że wielu graczy właśnie tak by zagrało, ale Janek widział już tutaj niesamowitą ideę, zagrał H sześć, goniec bije F sześć. Teraz nadal można było zagrać spokojniej hetman F sześć, wymienić hetmany i grać taką pozycję, w której siła czarnych gońców i dość silne pionki dawałyby czarnym dobrą grę. Tego pionka na E cztery bić nie można, bo tutaj zaczęłyby się mocne problemy taktyczne ze skoczkiem na E cztery. Czarne cieszyłyby się tu dobrą pozycją, ale Duda wybrał wieża F sześć i zaplanował diaboliczną ofiarę jakości. E, nawet można powiedzieć więcej. Zaplanował też świetną pułapkę, w którą Fiedosiejew wpadł. Skoczek E cztery. Na ten ruch czarne musiały widzieć i widziały, zagrały G pięć. Inaczej, gdyby Jan odszedł wieżą po wymianie hetmanów, białe zostałyby w końcówce z dwoma pionami przewagi i ta pozycja byłaby dla białych wygrana, ale Duda zagrał G pięć i teraz Fiedosiejew właśnie wpadł jak śliwka w kompot. Jedynym ruchem, który dawał białym szansę na utrzymanie tej pozycji, było hetman H pięć. Bardzo trudny ruch do znalezienia. Podczas transmisji na żywo podkreślałem wraz z Michałem, moim bratem, że takie ruchy są trudne do znalezienia i faktycznie nawet Fiedosiejew, który jest świetnym graczem, nie znalazł tego posunięcia. Tutaj po goniec F pięć, skoczek F sześć, albo nawet można zacząć od szacha, goniec B cztery, król D jeden, goniec F pięć, bicie, bicie. Ta pozycja byłaby do uratowania, gdyby białe zagrały hetman E dwa i tutaj według komputera białe nawet stoją dużo lepiej, choć przy partii, mając takiego króla, który jest o, o, ograniczony z każdej strony, bardzo łatwo o błąd. No i Fiedosiejew pomylił się, bo on nawet nie znalazł ruchu hetman H pięć. On po ruchu G pięć zdecydował się na ruch skoczek F sześć, a ten ruch skutkuje już e, ogromnymi problemami. Hetman F sześć, teraz hetman E cztery i tutaj Janek nie poszedł, choć to było też całkiem dobre, bo mógł zagrać goniec G trzy, szach i po król D jeden, goniec F pięć z atakiem na hetmana. Tutaj tego hetmana można byłoby w taki taktyczny sposób obronić wieżą, że teraz na bicie bijemy hetmana, ale na to Janek miałby taki śmieszny ruch goniec F cztery i ta pozycja też byłaby dla białych bardzo problematyczna, bo nie można bić pionka z uwagi na szacha, który skutkuje wygraną hetmana. Tak można było zagrać, ale Janek zaplanował tutaj niesamowitą pułapkę, zagrał goniec na F pięć i teraz już nie można się w dobry sposób obronić, a na dodatek Fiedosiejew wpadł w To, co Janek sobie wymarzył. Zagrał krótką roszadę. Dostał teraz, uwaga, uwaga, goniec C pięć szach. Wydaje się, że ten, ten szach nic nie zmienia. A dlaczego był konieczny? No jeżeli zbijemy, to po prostu tracimy hetmana. Jeżeli zagramy cokolwiek innego czarnymi, no to wisi nam goniec. Więc ten szach wydaje się szachem rozpaczy, ale okazuje się, że ma niesamowitą pułapkę w sobie. Biały król nie może odejść na żadne pole białego koloru, bo wtedy goniec bije hetmana i jest to szach. Dlatego król musi odejść na pole H dwa i teraz, proszę Państwa, creme de la creme, czapki z głów, idea Janka Dudy, którą tutaj znalazł, jest tak piękna, jak tylko może być. Goniec G jeden szach, niesamowite odciągnięcie tak naprawdę dwóch figur. Gdyby wieża zbiła, no to wtedy goniec E cztery i już wieża nie może zbić hetmana. A jeżeli goniec G jeden następuje król G jeden, co miało miejsce w partii, wtedy hetman ma możliwość szacha i ucieka z tego związania po linii F. Tak właśnie nastąpiło i tutaj wydawało mi się, że po tym ruchu Fiedosiejew się podda, ale popatrzcie, zawodnicy tej, tej siły nigdy się nie poddają, zawsze walczą do końca i można powiedzieć, że nie miał tu już realnych szans Fiedosiejew, a okazało się, że tę partię nie tylko uratował, ale jeszcze w ogóle wygrał. Goniec B E cztery, wieża E jeden, hetman D cztery. Te ruchy Janek zagrał bardzo szybko. D sześć, szach, król musiał gdzieś uciekać, poszedł na H osiem i D siedem. I w tej pozycji, która jest naprawdę łatwo wygrana, Janek dostał chyba jakieś blokady. Być może uważał, że partia jest już skończona, że tu właściwie po co jeszcze gramy. Może się rozkojarzył, może zdenerwował, pomyślał ponad dwie minuty, bardzo skrócił się z czasem i za chwilę na jego zegarze widniały już tylko sekundy i na tych sekundach partię przegrał. Zobaczmy zresztą szybko. Gdyby Janek zagrał tutaj posunięcie wieża D osiem, myślę, że ta partia bardzo szybko zakończyłaby się jego wygraną. Tak naprawdę nie wiem, czego polski zawodnik się przestraszył. Może jakichś szans obronnych przeciwnika, nie wiem. Po ruchu wieża F siedem, żeby obronić pionka, można byłoby wtedy zagrać na przykład hetman B dwa i po wieża E dwa wykorzystać fakt, że tej wieży już nie ma na pierwszej linii. Gramy hetmanem na H jeden, grozimy matem, bo hetman i goniec atakują na pole H jeden. Tutaj nie byłoby żadnego ratunku dla białych. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego akurat wieża D osiem Janek nie zagrał. Tego pionka nie można nawet obronić gońcem, bo wtedy dostajemy po prostu szacha i w następnym ruchu matujemy na polu G dwa. Z jakiejś przyczyny Jan Krzysztof Duda odszedł gońcem na G sześć, biorąc pod kontrolę pole E osiem, ale to yy, trochę zwiększyło szanse białych. Nastąpiło wieża E sześć z atakiem na gońca i tu wydarzenia bardzo się komplikują, dlatego, bo ten pionek jest nadal żywy.
Goniec zaczyna wisieć i zaczyna wisieć pionek na H sześć, król robi się nieco słaby i tak e, jeden e, aspekt do drugiego nagle z niczego zaczynają się robić problemy. Janek zagrał B pięć, taki ruch, żeby zepsuć koordynację figur przeciwnika, ale w tym wypadku akurat to wiele nie pomagało. E, bicie, bicie, e, goniec obronił pionka, hetman B dwa, to się wydawało, że tu musi się coś wydarzyć, ale tutaj Janek już troszeczkę dryfował, miał sekundy na zegarze, to już była czysta intuicja, albo się uda, albo się nie uda i tym razem się akurat nie udało wygrać partii. Tutaj mógł próbować ruchu wieża E osiem Fiedosiejew, ale akurat w tym momencie nie byłoby to dobre, dlatego, bo takie idee mają sens i zobaczymy później, że mogłoby to ratować białe, ale tylko wtedy, gdyby ten goniec już stał na G dwa. Jeżeli goniec nie może dojść na G dwa, to na, ta pozycja powinna być przegrana. Tutaj można rozpocząć festiwal szachów hetmanem i prędzej czy później zaatakować na przykład w taki sposób gońca i pionka, a jeżeli wygramy jednego pionka, to już powinny być szanse na wygranie tej partii. Tak jednak nie nastąpiło, zagrał tutaj po hetman B trzy goniec C sześć Fiedosiejew, atakując wieżę, wieża G osiem i tu ta pozycja już jest w ogóle remisowa, przynajmniej obiektywnie, gdyby Fiedosiejew zagrał wieżą na E jeden po to, żeby próbować osiągnąć pole E osiem, wykorzystać atut tego piona, to tutaj już nie da się tego wygrać. Przykładowy wariant król G siedem, żeby uciec z tej ósmej linii, wieża i tak idzie na E osiem i tu jest właśnie to, o czym mówiłem. Goniec jest w stanie wrócić na pole G dwa, a jeżeli goniec wraca na pole G dwa, to pomimo przewagi hetmana czarne nie są w stanie wygrać tej pozycji. Po wieża G osiem jednakowoż nie zagrał wieża E jeden Władimir Fiedosiejew, zagrał wieżą na F dwa po to, żeby atakować pole F osiem, ale pole F osiem jest dużo trudniejsze do zdobycia przez białe, bo nie mają piona, który to pole atakuje, tak jak było w przypadku pola E osiem. Hetman B cztery zagrał Jan Krzysztof Duda, biorąc pole F osiem pod kontrolę i teraz znowu wygrana jest w rękach czarnych. Wieża F sześć. No i gdyby tutaj Janek miał tych sekund trochę więcej niż pięć, dziesięć, na pewno znalazłby prawidłowe posunięcie, ale pod naporem czasu nie zagrał król G siedem, które było dość proste. Król broni gońca, zwalnia z tego obowiązku wieżę, wieża zaraz idzie na D osiem, potem próbujemy zaatakować pionka i hetmanem, i wieżą, zdobywamy pionka i potem krok po kroku, mając hetmana i gońca za dwie wieże, wygrywamy partię. Duda zagrał jednak hetmanem na E siedem, też wydawało się to dobre posunięcie.
Ale okazało się, że po gońcu D pięć teraz znowu problem z koordynacją figur się pojawia. Wieża cały czas broniła gońca, teraz została zaatakowana, nie wiadomo gdzie nią odejść. Janek zdecydował się na kontratak ruchem goniec D trzy. Nie był to zbyt dobry ruch, lepsze było goniec H siedem, ale to już taki ruch, którego na sekundach niemal nie da się zrobić. I tu jeszcze czarne miałyby szansę na wygranie tej partii, gdyby na przykład powstała taka pozycja. To prawdę mówiąc nie mam pojęcia, czy to jest bliżej do remisu, czy to jest bliżej do wygranej. Pewnie do wygranej, chociaż bardzo niestandardowy układ byśmy mieli na szachownicy. Gdyby na przykład udało się oddać wieżę za gońca, to być może białe mogłyby ustawić tak zwaną twierdzę, sytuację, której nie można przebić, ale to zupełnie inna historia. Nie nastąpiło goniec H siedem, Janek zagrał goniec D trzy, atakując wieżę na F jeden, ale dostał wtedy szacha na H sześć i teraz dopiero wrócił się gońcem na F siedem. To jeszcze nie była przegrana pozycja, ale już jest bardzo ciężko. Nastąpiło wieża F siedem z atakiem na hetmana. Janek uciekł hetmanem, e, szachując. Goniec wrócił się na G dwa, żeby od tego szacha się zasłonić. I widzimy, że teraz jest nacisk na pionka, na gońca na H siedem, a pionek e, na D siedem cały czas jest e, w grze. Dobrze tutaj zareagował Jan Krzysztof Duda, zagrał hetman D trzy. No tu wyboru wielkiego zresztą nie było, dlatego bo gońca na H siedem jakoś trzeba było obronić wieżą, obrona nie była możliwa, wtedy pionek zamieniałby się w hetmana. Po hetman D trzy nastąpiło wieża E siedem i tu czarne miały jeszcze ostatnią szansę, żeby się uratować. Trzeba było koniecznie zagrać wieżą na D osiem, choć nie jest to oczywista reakcja. I teraz okazuje się, że na wieża D E osiem szach gramy król G siedem, atakując wieżę. I jeżeli wieża bije H siedem, król bije H siedem, wieża D osiem i ta pozycja jest niemal przegrana, ale okazuje się, że mamy ruch hetman D sześć, jedyny remisujący ruch, a przynajmniej jedyny łatwo remisujący. I potem albo hetman idzie na E siedem, albo na C siedem, atakuje wieżę, zdobywamy pionka i tutaj białe nie mają w jaki sposób wykorzystać swoich atutów. Partia kończy się remisem. Niestety jednak Janek nie znalazł tego posunięcia, zagrał wieża F osiem i tutaj znalazło się wieża E osiem i teraz nie ma już jak się obronić. Nastąpiło król G siedem. Gdyby Janek zagrał hetman bije D siedem, to przeciwnik mógłby po prostu zbić król G siedem i tutaj do wyboru, do koloru na przykład wieża F sześć. Te dwie wieże są lepsze niż hetman i przynajmniej w tej pozycji i zobaczymy, że w partii powstało de facto to samego król G siedem, wieża F osiem. No i teraz problemem jest to, że na król F osiem, tego pewnie nie widział Janek, można spokojnie zbić wieżą na H siedem, grozi wieża H osiem na król G osiem, gramy po prostu wieża E siedem.
I z wieżą na E siedem pozycja już jest łatwo wygrana. Grozi wieża E osiem szach z następną promocją pionka w hetmana. Dlatego Janek nie zagrał król bije F osiem, spróbował jeszcze zbić hetman D siedem, ale ta pozycja, która mogła też powstać z innej kolejności posunięć, jest dla czarnych przegrana. Zobaczmy, te dwie wieże rozhulały się tutaj niesamowicie, dominują białego, czarnego hetmana, nie da się tego uratować. Janek próbował jeszcze tutaj zorganizować jakąś akcję zaczepną, ale tego hetmana można cały czas prześladować. Tutaj grożą motywy matowe. Te dwie wieże mogą po dwóch liniach próbować tego mata dać. Za chwilę tego Fiedosiejew spróbuje. Teraz grozi szachem. Janek spróbował jeszcze takiej małej sztuczki. Teraz oczywiście szach dawałby remisową pozycję. Dlatego wieża G sześć zagrał Fiedosiejew. Król uciekł. I kolejne szachy sprawiły, że Janek musiał się w tej pozycji poddać. Gdyby teraz zagrał królem na pole F siedem, dostałby szacha i następnie zbiłby Władimir Fiedosiejew gońca na G osiem i to wieżą, chociaż można też inaczej, ale tutaj oczywiście bicie wieżą wygrywamy też hetmana lub nawet dajemy za chwilkę mata, też jest taka możliwość. A jeżeli Janek odszedłby królem na F osiem, no to tutaj już nie gramy oczywiście żadnego ruchu goniec D pięć, nie dajemy szacha, tylko po prostu gramy wieżą na H osiem, następnie bijemy gońca i wygrywamy partię. Ta piękna partia była, tak jak mówiłem na wstępie, niesamowicie istotna dla końcowego układu tabeli. Gdyby Jan Krzysztof Duda wygrał tę partię, Poland Hussars wygrałoby w starciu z Miednym Wsadnikiem, zakończyłoby zapewne zawody na miejscu na podium, ale stało się jak się stało, mimo że polski zawodnik rozdawał w tej partii karty, mimo że ofiarował najpierw jednego piona, potem drugiego, potem ofiarował wieżę za skoczka, a na końcu tej operacji wygrał hetmana za wieżę. Mimo tego, że grał fenomenalnie, mimo tego, że dostał piękną, wygraną pozycję, wpadł w niedoczas i na tym skróconym czasie Rosjanin stawiał mu niesamowite przeszkody i w końcu w jedną z tych pułapek Jan Krzysztof Duda wpadł. Dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych naszych materiałów.